Okej, także cześć, siemano ziomeczki, z tej strony Kacperix, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku robimy sobie taki challenge, a mianowicie zamiana sterowania na Bedwars, także bez zbędnego gadania zapraszam was już do oglądania całego odcinka. Okej, także jesteśmy już na pierwszej ręce w dzisiejszym odcinku i tak jak widzicie, są to niby normalne Bedwarsy, lecz dla mnie to nie są normalne Bedwarsy, tak jak powiedziałem na początku odcinka, robimy dzisiaj taki challenge, a mianowicie zamiana sterowania na Bedwars i pewnie zastanawiacie się, na czym to polega. Jak wiecie, standardowo w Minecrafcie mamy ustawione y, chodzenie pod W A S D, natomiast w tym odcinku ja mam to ustawione pod Prix, inaczej to w ogóle wygląda, wszystko jest inaczej, także myślę, że zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie ten odcinek. Jeszcze nie grałem, przyznam szczerze, poza odcinkiem e, właśnie z takimi ustawieniami, więc może być dla mnie naprawdę ciężko tak grać. <laughs> Jak widzicie, już tutaj się troszkę gubię. E, także tak, P idziemy do przodu i cofamy, e, R idziemy w lewo, a X idziemy w prawo, także e, powiem wam, że naprawdę nie gra się przyjemnie, tak? <laughs> E, więc zobaczymy, jak to wyjdzie jeszcze. Mam nadzieję, że coś tam uda się tutaj po prostu zrobić, bo e, słabo by było, jakbyśmy chociaż nawet jednego teamu nie rozwalili. Ale zobaczymy, zobaczymy jak to pójdzie. Kupmy sobie mieczyk, myślę, że kupimy sobie troszeczkę wełny jeszcze. Właśnie tak. I obudujemy tutaj nasze łóżko jeszcze do końca. Cały czas mi się myli R z X, bo X to jest w prawo, tak, a to R w lewo. E, dobra, teraz I to do tyłu troszeczkę, przyjdzie, <laughs> kurde, cały czas mi się to myli. E, dobra, możemy tutaj przejść, trzeba to obudować wszystko tak fajnie. W ogóle fajnie było, jakbyście zostawili pod tym odcinkiem tak czterdzieści łapek, myślę, że byłoby naprawdę bardzo fajnie. E, także nie zwlekajcie, zostawcie od razu łapeczkę w górę i będzie naprawdę bardzo fajnie. E, prosiłbym was też, abyście w komentarzu napisali jakieś fajne pomysły na odcinki, e, które chcielibyście zobaczyć e, no właśnie na moim kanale, także jeżeli macie jakiś fajny pomysł na odcinek, e, to piszcie śmiało w komentarzu, a ja wam przypnę wtedy serduszko, także myślę, że bardzo fajnie. E, także napiszcie w komentarzu jakiś pomysł na odcinek, a ja wam przypnę serduszko. Okej, myślę, że jesteśmy już tak, można <laughs> powiedzieć, w miarę uzbrojeni i kogo my tam mamy? Czekajcie, my tam mamy, to jest drużyna zielona. Tak, to jest drużyna zielona i fajnie nam się trafiło, bo drużyny zielonej nie ma, więc słuchajcie, myślę, że wybierzemy się na początek, co to jest? To są diaksy, a tam mamy niebieskiego, dobrze. E, chodźmy w takim razie na diaksy, powiem wam, e, że naprawdę bardzo, ale to bardzo ciężko mi się gra z takimi ustawieniami. Myślałem, że będzie troszkę łatwiej, ale naprawdę ciężko to się gra, bo jestem już bardzo przyzwyczajony do tych standardowych ustawień, ale serio ciężko się gra. E, także za to możecie ustawić właśnie łapeczkę w górę. Dobra, prawie doszliśmy, musimy się cofnąć po troszeczkę jeszcze e, właśnie wełny. Łóżko mamy spoko obudowane, łatwo tego nie będzie zniszczyć, e, więc dobra, kupmy sobie to. Okej. Możemy w sumie jeszcze sobie tak kupić, czemu nie? E, okej, mamy wełnę. No i chodźmy tam, kwestia tego to myślę, że trzeba będzie się jak najlepiej poulepszać. Także zobaczymy jeszcze, jak to nam wyjdzie. Teraz, żeby nie spaść, bo tu serio ciężko się też buduje. Dobra, chodźmy tędy, tędy, cyk, cyk, cyk. Okej, i doszliśmy. E, czy są tu dla mnie jakieś diaksy? Oczywiście, że są, ale słuchajcie, myślę, że e, pójdziemy na środek, no bo w sumie Mamy dojście na diaksy, to czemu mamy nie iść na środek? Prawie spadłem, co ja zrobiłem? Już coś nie tak. Cały czas się mylę. Dobra, czekajcie, jak to się robiło? I do tyłu i teraz tak, okej. Dobra, strasznie tu się gra, wam powiem. Cały czas się mylę pomiędzy tym R, X, jeszcze T P, Y. Yy, strasznie ciężko się gra, słuchajcie. Możecie sobie sami ustawić w Minecrafcie właśnie takie ustawienia yy, i zobaczyć, jak się gra. Na pewno nie gra się lepiej niż na W S D, także tak to wygląda na razie. Dobra, zbierzmy sobie te emeraldy. Myślę, że to będzie spoko. Mam nadzieję, że do mnie nikt nie idzie. No na razie do mnie nie wygląda, aby ktoś szedł. Weźmy sobie to, okej. Okay. Tutaj będziemy mieli cztery emeraldy, także zbierzmy sobie wszystkie i będziemy wracać do swojej bazy, aby się po prostu troszeczkę poulepszyć. Zobaczymy, jak nam wyjdzie ta arenka. Widzę, że tutaj na tabeli obok już trochę drużyn zniknęło. O właśnie, różowych wyeliminowano teraz i słuchajcie, zostały nam dwie drużyny poza nami, bo my jesteśmy drużyną żółtą i zostali nam niebiescy oraz szarzy, także mamy, słuchajcie, szansę, aby wygrać po prostu tą arenkę. Ile to czasu zostało? Dwie, dwadzieścia sekund, dobra, myślałem, że dwie sekundy. Także mamy szansę, żeby wygrać tą arenkę, na pewno będzie bardzo ciężko, ale, ale, ale szansa zawsze jest, także warto spróbować, zobaczymy. Fajnie było, jakbyśmy właśnie rozwalili z jeden team w takich właśnie ustawieniach. Czekajcie, tu jest niebieski, dobrze, tutaj będzie moje przejście i niebieski jest obok, to mnie trochę niepokoi, bo coś czuję, że zaraz on będzie do mnie iść, także pójdźmy może, zbierzmy diaksy jeszcze po drodze i poulepszajmy się trochę, tak jak jesteśmy w stanie. Ile mamy diaksów? osiem, no to akurat starczy nam na ulepszenie na miecz. Okej, chodźmy. I tak, za cztery emeraldy, co ja mogę kupić za cztery emeraldy? Zaraz zobaczymy, co jest w naszym sklepie. Nie, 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 czekajcie, najpierw na pewno kupimy, o to kupimy. Chcę kupić, okej. Okay. I kupimy sobie tutaj, czekajcie, to jest za cztery, to... Dobra, kupmy sobie to, a resztę odłożymy. Dobra. I myślę w sumie, że możemy jeszcze raz tam pójść, słuchajcie. Czy on ma dojście na środek, czy on się tam buduje? Tak, słuchajcie, on... Czekajcie, mamy teraz szansę, aby zniszczyć mu łóżko. Myślę, że to jest dobra szansa, więc e, spróbujmy. Fajnie by było, jakbyśmy mu to zniszczyli, byłoby naprawdę przekozacko. Może koleś nie ogarnie, bo zanim zbierze te emeraldy wszystkie, no to trochę czasu minie, słuchajcie. Także chodźmy, chodźmy, może akurat nam się uda to zniszczyć. E, zaraz użyję patyka teleportacji, jeszcze troszeczkę się dobudujmy. Okej. On chyba nie zobaczył, słuchajcie, tak, nie zobaczył, buduje się tam. E, podbudujmy się jeszcze kawałek, żeby nie było przypału, żebym nie spadł. Okej, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Zaraz nam zabraknie wełny. Okej. Przesuńmy się kawałek. Teraz zrobimy tak. Okej, niszczymy mu to. Kurde, o kurde. Ej, ciężko będzie, ciężko będzie, strasznie ciężko. Jest, czekajcie, zniszczyliśmy mu łóżko. Udało się, słuchajcie, dobra. Okej. Okay. E, idziemy tam? Dobra, chodźmy tam. Albo, tak, musimy tędy pójść, bo tam mam dojście do swojej bazy. Okej, ale słuchajcie, to było niezłe. Dobra, musimy go teraz zabić szybciutko. Ej, chłopak się tepnął, co jest? Dobra, ale on nie ma przejścia tam. Dobra, lecimy zanim może nam się uda.
Ej, czemu on ucieka? Halo, proszę nie uciekać. Bo mi tu ciężko się gra, słuchaj mordo. Ej, co on robi? Co on robi w ogóle? Dobra, ja stąd spadam. Yy, kolejna drużyna go zabije. Ja stąd spadam na razie w takim razie. Dobra, ale słuchajcie, zniszczyliśmy jeden team, także jest naprawdę przekozacko. Co on tam ma w ogóle? Co to jest? Kilof? Chłop do mnie kilofem macha. Dobra, nieźle. Ile mamy diaksów? Sześć diaksów. A kto, kto jeszcze został? Został szary. Czemu szary tutaj nikogo nie niszczy? Ja mam pytanie. Czemu on tutaj nikogo nie niszczy? Czy on się będzie... O nie, zniszczyli mi łóżko. Dobra, słuchajcie, ja stąd uciekam. Ja stąd uciekam, bo nie mam teraz praktycznie żadnych szans, także uciekamy stąd szybciutko. Nie wiem, dokąd my możemy pójść, bo tak w sumie to nie mamy nawet materiałów, ale... Słuchajcie, bo skoro szary mi zniszczył łóżko prawdopodobnie, to my teraz mu zniszczymy łóżko. Więc zniszczylibyśmy już razem dwie drużyny, także szybciutko lecimy tutaj. Dobra, cyk, niszczymy. Okej. Nie to, o jacie, ale ciężko tutaj, strasznie ciężko się gra na tych ustawieniach. Dobra, e, szary, gdzie jesteś, mordo? Nie wiem, nie mam, nie mam pojęcia, gdzie jest szary. Ale słuchajcie, teraz jesteśmy w trójkę i nikt nie ma łóżka, także po prostu kto kogo zabije, wygrywa, także zobaczymy, jak to pójdzie. Mam dziesięć diaksów, czas się chyba troszeczkę poulepszać, zbroję sobie ulepszymy. Myślę, że to będzie dobre wyjście, zobaczymy, jak y, pójdzie naszym przeciwnikom, słuchajcie, tak, y, dobra, weźmy sobie to. Mamy zbroję ulepszoną i słuchaj, o nie, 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 klepie mnie. O ja cię, kurde, słuchajcie, niestety, niestety nie udało się, szary mnie zaskoczył od pleców, no niestety. Yy, ale słuchajcie, było naprawdę dobrze, zniszczyliśmy aż dwie drużyny, także słuchajcie, widzimy się już na kolejnej ręce w dzisiejszym odcinku. Okej, słuchajcie, także jesteśmy już na drugiej ręce w dzisiejszym odcinku, dalej z tymi bardzo, ale to bardzo dziwnymi ustawieniami. E, odnośnie W S D zamiast Prik, tak jak mówiłem na poprzedniej ręce, gra się mi naprawdę bardzo, ale to bardzo ciężko. E, także myślę, że obudujemy sobie tak jak na poprzedniej ręce, na początek nasze łóżeczko. E, no i co tu dużo mówić, gra się <laughs> okropnie, wam powiem, bardzo strasznie się gra. E, kurde, to jakiś, nie wiem, kozak już się buduje. <laughs> Dobra, e, także tutaj szybciutko obudujemy nasze łóżko. Tutaj nawet jest problem z chodzeniem, słuchajcie, bo to kompletnie jest inaczej jak na normalnych ustawieniach, także można się pogubić. Możecie sobie sami przetestować w swoim Minecrafcie i zobaczyć, jak to u was będzie. Może akurat wam się będzie łatwo gra, bo mi na przykład gra się trudno. E, I przypominam wam o zostawieniu łapki w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Fajnie było, jakbyście zostawili właśnie łapeczkę w górę. E, I ogólnie możecie wpaść na mojego Discorda, link macie w opisie filmu oraz zapewne w przypiętym komentarzu, także wpadajcie wszyscy, mamy tam już ponad sześćset osób, prawie siedemset, także polecam wejść, bardzo fajnie by było. Dobrze, obudujmy te łóżko do końca. Okej, jeszcze tutaj brakuje tylko wełny, ojojoj, i nie starczyło nam jednego klocka, ale to już mniejsza z tym. E, mamy siedem złota, okej. Dobra. Mam nadzieję, że niebieski nie pójdzie do nas od razu, bo byłoby... O, żółty idzie, dobra.
To niech oni się tam niszczą, a ja idę do białego kolegi. Okej, chodźmy tutaj. O kurde, <laughs> myli mi się to sterowanie cały czas. Dobra, tutaj muszę tak zrobić tem i lecimy. Dobra, mam nadzieję, że nikt do mnie nie przyjdzie, co? Przypał by był straszny. Biały tam chyba nie ogarnia w sumie, bo jeszcze nawet łóżka nie zaczął obudować, także pójdziemy do niego, zobaczymy co i jak. Czy ja mogę użyć patyka? Nie, nie mogę. Dobra, za dwadzieścia sekund to dojdziemy do niego tak po prostu. Mam nadzieję, że łóżka mi nikt nie zniszczy, co nie? Oni się tam e, cały czas e, walczą w sumie. Szary wypadł poza świat. Okej, czy biały jest ogólnie w swojej... O kurde. A ja mówiłem przed chwilą, że bazy nie obuduję. E, dobra, cofnijmy się może na razie do swojej bazy, bo tak średnio bym wam powiedział trochę z nim walczyć. E, chyba że się uzbroimy troszeczkę, może takie coś sobie weźmiemy. O ja cię, myli mi się to sterowanie cały czas. E, weźmy sobie może... E, Nie mam pojęcia co... Okej, to kupmy. Trzeba było T N T kupić. Dobra, kupiłem sobie złote jabłko. W sumie jeszcze jedno możemy kupić, czemu nie? Oni się tam cały czas zabijają wszyscy, o co tu chodzi? Dobra, idziemy do niego. Ryzyk fizyk, ale pójdziemy. Czekajcie, co on tam robi? Co on robi? Jakiś kozak jest. Dobra, zobaczymy, czy umie się klepać. Czekajcie. O jacie. Cześć. O jacie, nie, nie wiem, nie wiem jak tu się klepać. Halo, halo. Dobra, niszczymy mu to. Okej. Biały, deadeye. Dobra, szybciutko tu niszczymy. Cyk, cyk, cyk. Okej. Jest, łóżko zniszczone? Tak, zniszczone. Dobra, musimy go sklepać teraz szybciutko. Cyk, cyk, sklepiemy białego. Strasznie, strasznie mi się myli. Te... Dobra, jest. Udało się. Dobra. Kozacko. Teraz musimy się cofnąć do swojej bazy. Myślę, że to będzie rozsądne, bo oni... Co oni tam robią w ogóle? Nie wiem, nie wiem co oni tam robią. Dobra. E, cofnijmy się, tylko proszę, żebym nie spadł, bo <laughs> będzie strasznie słabo. E, I tam mamy białego, więc... E, białego, białego przed chwilą zniszczyłem. Więc szary to będzie mój teraz potencjalny cel, także zaraz będziemy się wybierać do szarego, ale na razie cofnę się do swojej bazy. Okej, doszedłem bez problemów, jest dobrze. Oni się tam powyniszczają, a ja idę do szarego za chwilkę. E, tylko bym coś w sumie sobie kupił, może ulepszymy sobie kilo siekierkę. O właśnie tak, czemu nie? E, no i lecimy, myślę, do szarego, czemu nie? Mam nadzieję, że oni... Jest, niebieski stracił łóżko, słuchajcie, udało się. Dobra, e, kto tam został? Morski jest obok niebieskiego, znaczy nie, tam żółty był z tego co pamiętam. Dobra, mam nadzieję, że damy sobie jakoś radę. Okej, tu jest szary, szary zbiera sobie diakson, chyba niczego się nie spodziewa. E, także pójdźmy sobie do niego. Jak wróci, to go sklepiemy, mam nadzieję. Mam nadzieję, że nie ma zbroi w ogóle. E, zobaczymy. Nie starczy mi za bardzo wełny, może dolecę patykiem teleportacji. Zobaczymy, jak myślicie, nie wiem. E, powinno się udać, co nie? Jest, udało się. Szybciutko mu to niszczymy. Cyk, cyk. On nie ma łóżka. Aha, dobra. <laughs> On wyszedł z areny. Nie no, spoko. Dobra, to weźmy sobie te jego diaksy. Okej. Po co ja tu szedłem tak naprawdę?
No dobra, pójdziemy do różowego. E, tutaj, tylko trzeba kupić sobie wełnę i znowu poczekać trzydzieści sekund na patyk. Czy oni jak mnie widzą, to wychodzą z areny, czy o co tutaj chodzi? Dobra, mam już wełnę. E, w takim razie idziemy sobie do różowego. Mam nadzieję, że ty różowy nie wyjdziesz z areny, jak mnie zobaczysz, ale zobaczymy. W sumie całkiem spoko. E, dobra, także idziemy, idziemy do niego. Zostało mi ile tam? trzynaście sekund do patyka teleportacji, także zaraz będziemy się tam do niego tepać normalnie, chyba że po prostu... O, dobra, został... O kurde, to raczej stąd idziemy na razie, bo... Jest! Stracił łóżko. Dobra, tepamy się tam, co wy na to? Cyk. Cyk, cyk, cyk. Muszę cię dobić, różowy, sorry. Sorry, cyk, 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 klepiemy cię. Jest, udało się, słuchajcie. Dobra, jemy szybko refa. Yy, zniszczyliśmy w sumie różowego, to był final kill, słuchajcie. Yy, także myślę, że pójdziemy teraz tutaj. Kto tutaj jest w ogóle? Nie mam pojęcia, kto tu jest. Czekajcie, czy to jest czerwony? Tak, tu jest chyba czerwony, słuchajcie. Dobrze, pójdźmy tak, o... Ale oni tu się zabudowali w ogóle. O kurde, cześć czerwony. Cześć, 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 cześć. Jest, dobra, udało mi się go zniszczyć. E, także lecimy szybciutko do niego. Okej. On się tutaj zaraz odrodzi, trzeba go jeszcze raz sklepać. Cześć, cześć, cześć. Dobra, o, dobra, teraz mnie porobi, będzie ciężko. Jest, niestety mnie porobił, dobra. Ale czekajcie, czy ja mam łóżko? Mam swoje łóżko. W takim razie y, nie ma najmniejszego problemu w sumie, czy on mnie zabił. Także znowu się uzbrajamy tutaj. Y, I lecimy ponownie y, spróbować go zaatakować. Y, Okej, myślę, że to mi wystarczy w sumie. Kto został? Czekajcie, został morski. Ja jestem... Ja jestem morski. Mniejsza. Został mi czerwony i róż... żółty. Okej. O, żółty wyszedł z areny. Słuchajcie, podczas tej areny wyszły trzy osoby aż. To nie wiem z jakiego to względu. Mniejsza o to. Zostałem ja y, z czerwonym, więc może być naprawdę bardzo ciężko, wam powiem. Y, chodźmy tutaj na razie. Czy on tam idzie? Tak, on tam idzie. Nie, czekaj. W którym tu się chodziło? O, dobra. Nie, no nie widzę go na razie, żeby tam szedł. Ym, dobra, myślę, że możemy się uzbroić w taki sposób. Co tu kupić? Co tu kupić? O, kupimy to. Dobra, to nie jest głupi pomysł, słuchaj. Okej. Lecimy do niego, myślę. Ale w tym razem może byśmy się dobudowali do tej bazy po prostu. Zobaczymy zaraz. Okej. Idziemy, idziemy. Mam nadzieję, że on tutaj nie będzie stać, bo jak będzie, to no średnio tak będzie, wam powiem. Możemy w sumie tak... Kurde, myli mi się to sterowanie. O, dobra. Idziemy, idziemy na razie. Dobra. I doszliśmy, tak? Doszliśmy. Czy on tutaj jest za rogiem? Cześć. Nie idź do mnie. Co ty chcesz mi zrobić? O kurde, nie. Nienawidzę tego sterowania. Dobra, słuchajcie, także jak mogliście przed chwilą zauważyć, spadłem. I to tak, tak słabo spadłem, strasznie słabo. Yy, dobra, więc no, co my tu możemy dużo robić? Idziemy po prostu na niego, musimy go totalnie zniszczyć, nie? Mam nadzieję, że teraz tam <laughs> chociaż dojdziemy. Byłoby spoko tam dojść, także chodźmy jeszcze raz, spróbujemy. Mam nadzieję, że teraz się uda. Yy, użyjemy patyka tutaj, o właśnie tak, cyk, dobra. Czy on tutaj jest? Mam nadzieję, że go nie ma, nie ma go. Yy, chodźmy. Czy on tam stoi, czy mi się... Nie, dobra, to nie on, także idziemy.
Dobra, tutaj. Okej. Ktoś musi w końcu wygrać, bo niedługo... O nie, zniszczył mi łóżko. Dobra, idziemy mu zniszczyć łóżko, czekajcie. Idziemy, idziemy, idziemy szybciutko, niszczymy mu łóżko. Dobra, zobaczymy po prostu teraz, kto wygra w klepie, to wygrywa wszystko. Także niszczymy tutaj szybko łóżko dla niego. Yy, mam nadzieję, że nie dojdzie się też strasznie mylę w tym sterowaniu. O ja cię, kurde, tutaj jest łóżko. Jest, zniszczyliśmy mu łóżko, słuchajcie. Także ja i on jesteśmy aktualnie bez łóżka i teraz ciężko będzie go pokonać, bo on jest całkiem niezły. Yy, także którędy on może przyjść? Tak naprawdę to nie mam bladego pojęcia. Ale, ale czekajcie, myślę, że pójdziemy tędy na razie. Cofniemy się do swojej bazy i zobaczymy, czy go spotkamy. Jak go spotkamy, to będzie w miarę spoko. O, słuchajcie, on jest tutaj. Widzę go. Tutaj był. Gdzie on? Znikł? Ej, chłopak znikł. Co się stało? Nie wiem. Dobra, chodźmy tutaj może na razie. Nie wiem, bo widziałem go przez chwilę, a znikł nagle, nie? Może użył patyka teleportacji, nie mam pojęcia. Yy, ale chyba dalej tam jest. Może po prostu go nie widzę, także chodźmy tutaj i pójdziemy może w taki sposób? Okej, chodźmy tak może, dobra. O nie, spadłem. Okej, także to będzie na tyle z tego odcinka, jak mogliście zauważyć, niestety spadłem na końcu, cały czas myliło mi się to sterowanie, także niestety spadłem, ale dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz koniecznie subskrypcji z dzwoneczkiem oraz możecie wpaść na mojego Discorda, także do następnego odcinka, no i siema.